A zwycięzcą jest... Shaker!
Jestem najlepszy!
Stary, przecież przegrałeś.
Co?
Gratulacje, przyjacielu! Ale za rok nie pójdzie ci tak łatwo, zobaczysz.
<laughs> Wiem, że jesteś ambitny.
Jak zwykle drużyna dopchała cię do nagrody.
Tak? A ty gdybyś więcej podawał swoim kolegom z drużyny, też miałbyś szansę.
A, kpisz sobie. Spójrz na nich. W pojedynku jeden na jeden nie miałbyś szans.
Szkoda, że nie nagradzają oszustów. Nagrodę miałbyś w kieszeni. Wow, kochani, najpierw Supa Strikas wygrali w lidze, a teraz to! Wszystko dzięki mojej drużynie.
Słyszeliście? Beze mnie nie byłoby go tam dzisiaj!
Dziękuję wam wszystkim! W nadchodzącym sezonie czekają nas jeszcze większe wyzwania.
<laughs> Po co czekać do kolejnego sezonu, Shaker?
Panie Shaker?
A to co? Panie Shaker, pani Altivo zaprasza pana na prywatną wyspę do wzięcia udziału w piłkarskim wyzwaniu.
Ach, jak to? Nie dość, że dostałeś złoty but, to jeszcze szpanerski liścik? To nie fair.
Pan Matador?
No, od razu mi lepiej. Panie El Matadorze, odholowano pański wóz. A?
Naprawdę rozważasz wycieczkę na tę wyspę, Shakermon?
Wiesz, chciałbym spróbować czegoś nowego.
Ale w takim razie przegapisz grilla na zakończenie sezonu w domu Gibkiego Rusty.
Relaks na leżakach!
Słuchanie odlotowej muzy!
I tyle przepysznego żarełka, ile tylko dusza zapragnie.
Od czasu do czasu odpoczynek jest konieczny.
Spokojnie, panowie, poradzę sobie.
Co wymyśliłeś, Skarra?
Zemsta.
Wkrótce lądujemy. Witamy na wyspie Altivo. Wow!
Cześć, Shaker!
Ła! El Matador? Co ty tu robisz?
A, moje zaproszenie zgubili pewnie na poczcie. <laughs> Bardzo śmieszne, Shaker. Shaker!
Siema!
Cześć, Shaker!
Witajcie,
Stary, co u ciebie?
Kogo moje oczy widzą? No proszę, pan Złoty But we własnej osobie. Widzę, że przyprowadziłeś opiekunkę.
Ha! Ja opiekuję się tylko samym sobą. No i w sumie czasami małym kotkiem mojej kuzynki.
O co tu właściwie chodzi?
Nie mam pojęcia.
Jeszcze nikogo oprócz was tu nie było.
Ha, chcą nam sprzedać udziały w wyspie.
Panowie, zapewniam, że oferuję wam coś o wiele bardziej ekscytującego.
A? Da!
Czyli wasze życiowe wyzwanie. Oto idylliczna, tropikalna wyspa zmieniona w rozbudowaną strefę treningową dla najlepszych piłkarzy na świecie. Dryblowanie, balans, wytrzymałość. Przetestujecie te elementy w pojedynku z największymi rywalami. Na koniec dwójka zwycięzców stanie do walki w ekstremalnym piłkarskim wyzwaniu.
A niby dlaczego mamy w ogóle brać w tym udział?
Właśnie, co z tego będziemy mieć?
Szansę na sprawdzenie, który z was jest tak naprawdę największym zawodnikiem tego pokolenia. Ale jeśli któryś z was nie ma ochoty na wyzwanie, wystarczy słowo i piloci zabiorą was do domów.
Właśnie, cieniasy. Wracajcie popijać swoje frappa da Pacino. Ja tu zostanę i wygram.
Nie masz szans, Skarra.
Ty musisz zostać, Shaker. Wtedy udowodnię wszystkim, że to właśnie ja zasłużyłem na złoty but.
No i fajnie, no to gramy!
Przykro mi, El Matador, ale ten turniej jest tylko dla zwycięzców piłkarskich nagród.
Losie zgubny! Dlaczego tak mnie nie znosisz?
Usiądź w salonie dla V I P ów i obejrzyj sobie całe show. Rozdają tam darmowe prezenty.
Prezenty, mówisz? Muszę je zgarnąć!
A resztę z was zapraszam. Powodzenia! Widzimy się z wami na mecie. <laughs> O ile do niej dotrwacie. <laughs>
Gotów na posezonową zabawę, Shaker?
Tak. Szkoda, że nie mam spodenek do pływania.
Ach, czasami dobrze sobie odpocząć od futbolu. Wymyśliłem już taktykę! North Show, ty kryjesz tyły.
Stykasz skwierczy, kapitanie.
Luźny Joe, odpowiadasz za skrzydła.
Jasne, brachu.
Skrętny tygrysie, zajmij centralną pozycję.
I już się robi.
El Matadorze, a ty? El Matador! Gdzie on się podział?
Pewnie się spóźni.
Znowu?
E, panowie, musicie to zobaczyć! To największy telewizor, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem!
Taki piękny dzień, Klaus Mon. Chodź na zewnątrz.
Ale to telewizor w technologii trzy D!
E, na zewnątrz też jest trzy D.
No dobra, ale czy na zewnątrz jest wbudowana funkcja karaoke? La!
Wiać, póki można!
Nie potykaj się, nie padaj. Walka w dżungli czeka cię nie lada.
Zejdź mi z drogi, śmieszna pokrako! Supa Strikas może i są na szczycie tabeli, ale nie wiecie zupełnie nic o walce w dżungli. Ta żałosna wyspa to jak obóz wstępny dla młodzików żelaznych to...
Robi się ostro. Tak, niebezpiecznie tu.
<laughs> Ścigamy się! Ja! A? Chłopaki! Kłoda!
Wiem, lubisz rzucać kłody pod nogi. Pewnie coś knujesz.
Serio! Kłoda!
Ej, co jest? Ani złotego buta, ani złotego biletu, ani nawet tego głupiego salonu dla V I P-ów. Co za dno.
Stacja pierwsza.
Wyzwanie w dżungli pokonane.
Doskonale. Stacja druga.
Filar strachu jest yy, prawie gotowy.
Eee, to betka w porównaniu do znalezienia saloniku dla V I P-ów. A raczej wyparowującego saloniku.
Skarra, ty pajacu! Dlaczego załatwiłeś Liquido?
Właśnie!
Właśnie, to było niehonorowe.
Jak chcecie, to śpiewajcie sobie piosenki przy ognisku. Ja chcę wygrać.
Eee, chłopaki, chyba mamy problem. Wielki problem.
Utrzymaj piłkę na filarze strachu i postaraj się nie spaść. Upadek nie będzie przyjemny.
Ha?
Słyszeliście, chłopaki?
Ale co?
No właśnie. Spora przepaść, co nie?
Hej! Podaj!
A będziesz współpracował?
Podaj tę piłkę!
Chuck, nie!
Skarra! Wiem, wiem, jestem bardzo złym chłopcem. Który z was, frajerzy, chce być następny? Bingo!
Nieźle, Shaker!
Świetnie!
O, Skarra! Szkoda, że cię wyeliminowali. Widownia polubiła twoją rywalizację z Shakerem.
Widownia? Jaka widownia?
Wystąpiłeś w moim nowym reality show. Wyspie Piłkarzy.
Filar strachu. Skarra spada, Shaker idzie dalej. Pozostało nam tylko czterech zawodników, ale tylko dwóch dotrze do boiska w wulkanie. I tylko jeden może zostać królem Wyspy Piłkarzy.
To wszystko było ściemą?
Preferuję termin reżyserowana rzeczywistość. Przenieś się do saloniku dla V I P ów i tam obejrzyj resztę programu.
I wygraną Shakera? Jeszcze czego? Mam dosyć tej głupiej wyspy miernot.
Stary, ale to pysznie wygląda!
O, mniam!
Nakładaj.
<laughs> Nie tak szybko. Poczekajcie jeszcze kilka minut. To mięsko ma być perfekcyjne, panowie.
Chłopaki, musicie to zobaczyć! Klaus, ile razy mam ci jeszcze powtarzać? Nie będziemy słuchać, jak śpiewasz karaoke. Nie o to chodzi! Naprawdę musicie to zobaczyć! Shaker jest w telewizji!
No proszę, jego wielki elitarny turniej to zwykłe reality show dla gwiazd.
O. Reality show to ostatnie dno.
Przecież oni wszystko udają. To reżyserowana ściema.
Chodźcie, panowie. <laughs> Grillowane mięsko was woła.
Tak!
Kto z nich jest wystarczająco odważny, by dotrzeć do serca wulkanu? Zapowiada się spektakularny finał tuż nad morzem skwierczącej lawy.
W sumie chwilkę można pooglądać.
Czy to jest salonik dla V I P-ów? Mięciutkie dywany, ale jakoś nie leży mi ten styl. No i gdzie prezenty? A? Proszę, niech to będzie tu. Nigdy nie znajdę tego głupiego saloniku.
Odpuść sobie, stary, i tak cię nie wpuszczą. Nie wygrałeś żadnej nagrody.
E, zgadza się, oprócz Pucharu Superligi. Słyszałeś może o nim?
Mam to gdzieś. A? A co my tu mamy? Pora zaaplikować tym głąbom prawdziwą rzeczywistość. Rozkręćmy tę imprezę. Jesteście do bani. Żenada!
Panie Altivo, znalazłam źródło zakłóceń.
Pomieszczenie sterujące numer trzy.
Skarra!
Wezwę ochronę.
Nie, mam lepszy pomysł. Czy wiecie, kogo publiczność kocha bardziej niż bohaterów? Podłe, czarne charaktery.
Wulkanie piłkarski, nadchodzimy.
Nie pójdzie ci ze mną łatwo, przyjacielu.
Tego się właśnie spodziewałem.
Przed Shakerem i Riano finałowe starcie, ale nasze gwiazdy nie wiedzą, że do gry wkroczył czarny charakter.
Co?
Skarra?
Ej!
Mówiłem wam, że to ściema. Co Skara robiłby w pomieszczeniach sterujących?
Skoro ja nie wygram, nie wygra nikt.
Ciekawe wakacje nam się trafiły, co?
Nie martw się! Uratuję cię, stary!
Nie sądzę, przyjacielu. Znowu zbyt szybko dałem ci wygrać.
Nie!
Tak,
Dasz radę, Shaker!
O, daj!
To chyba znaczy, że Shaker wygrał program.
No dobra, przyznaję. To nawet fajny program. Jak na reality show.
Nawet fajny? To najbardziej odjazdowy program, jaki widziałem!
Wow, jest tak realistyczny, że prawie czuję dym z tego wulkanu.
O nie, Mon! Mój grill!
Okej, to już koniec, Altivo! Riano odpadł, zostałem już tylko ja!
Zmiana zasad, Shaker.
Jakim cudem wróciłeś do turnieju? A, czekaj, chyba wiem. Przez oszustwo.
Buhu! Tu na szczęście nie ma sędziego ani kumpli, którym się poskarżysz. No i żadnych głupich zasad Superligi. Teraz się okaże, który z nas jest najlepszy.
On jest fantastyczny. Widownia czeka, pozwólmy im się rozkręcić.
Już po tobie, Shaker.
Podgrzejmy emocje, jasne?
<laughs> Przegrasz to, Shaker! Nieważne, ile zgarniesz nagród. Zawsze jeden na jednego wygrywam ja! Ja jestem królem! A?
Przyłóż mu!
A, dajesz, brachu?
Cały świat zobaczy, który z nas zasłużył na złoty but.
Co ty znowu wygadujesz?
Jak ty nic nie łapiesz, to wszystko to fikcja. Jesteś w reality show, Shaker.
E?
Już niedługo twój koniec.
A?
A?
Co?
Shaker!
Skoro jesteśmy w telewizji, to twoja oglądalność spadnie do zera.
A, nie!
Gdzie ten salonik dla V I P-ów? Dłużej już tego nie zniosę.
El Matador wygrywa!
Nagła zmiana scenariusza.
Skąd on się tam wziął?
Nie wiem, pani Altivo, miał siedzieć w saloniku dla V I P-ów.
Przedzierali się przez dżunglę. Przekroczyli przepaść. Znaleźli drogę przez bagienne głębie i walczyli na samym szczycie wulkanu. Ale tylko jeden z zawodników miał talent, odwagę i siłę, by zostać pierwszym w historii mistrzem Wyspy Piłkarzy.
<laughs> Zawsze wiedziałem, że mam w sobie to coś. Co to wyspa piłkarzy?
Tyle planowania, tyle ciężkiej pracy!
Nie można wszystkiego kontrolować, pani Altivo. To przecież reality show.
Aaa, zwalniam cię!
Ty głąbie! Dałeś wygrać jemu? Jego nie powinno tam być!
Idź się poskarżyć sędziemu. A, czekaj, nie ma sędziego.
Shaker, brachu, siema!
Riano, nic ci się nie stało.
Ty też ocalałeś. Co myślisz o wyspie piłkarzy?
Wiesz, w sumie rzadko ma się szansę gry na wulkanie.
Ech, niedobrze mi się robi na wasz widok. Idę do saloniku dla V I P ów.
To dla mnie wielki zaszczyt. Gdzie moje prezenty?
Bla, bla, bla. Ale przecież on nie dostał złotego biletu.
Od razu mówiłem, ściema.
Może zaplanowali takie zakończenie?
Prawda jest taka, że zmarnowaliśmy całe popołudnie.
Ale przynajmniej nadal mamy pyszne jedzenie.
Ale porażka!
Reality show to dno. Mówiłem!